Witajcie, w dzisiejszym filmie opowiem o trznadlu zwyczajnym. Trznadel zwyczajny, Emberiza citrinella, to mały, łatwo rozpoznawalny ptak z rodziny trznadlowatych. W Polsce jest gatunkiem licznym i osiadłym, dlatego można go obserwować o każdej porze roku. Samiec w szacie godowej ma intensywnie żółtą głowę i pierś, co sprawia, że łatwo go rozpoznać. Grzbiet i skrzydła są brązowe z ciemnymi prążkami. Samica jest bardziej stonowana, ma mniej żółci, więcej brązów i prążków. Długość ciała około 17 cm, rozpiętość skrzydeł do 28 cm. Trznadle najczęściej występują na otwartych przestrzeniach, polach, łąkach oraz obrzeżach lasów. Chętnie przysiadają na drutach, płotach czy krzewach, skąd donośnym głosem oznajmiają swoją obecność i bronią terytorium. Gniazdo budują nisko przy ziemi, zwykle w kępie trawy lub krzewie. Samica składa 4-5 jaj i wysiaduje je przez około 2 tygodnie. W ciągu roku mają 2, a czasem nawet 3 lęgi. Każde jajko trznadla ma unikalne wzory, smugi, zygzaki i kreski przypominające rysunek piórkiem. Nie ma dwóch identycznych. W chłodniejszych miesiącach trznadle tworzą stada, czasem nawet po kilkadziesiąt osobników i nocują razem w gęstych krzakach lub trzcinach, by się ogrzewać. Młode samce słuchają dorosłych, by potem naśladować ich śpiew. Każdy uczeń ma jednak własny akcent, dlatego w populacji słychać małe różnice. Ich ulubione miejsca to miedze, rowy i zadrzewienia, dlatego zanik takich fragmentów krajobrazu utrudnia im życie. Kiedyś z uwagi na ich atrakcyjny wygląd i melodyjny śpiew trznadle dość często chwytano i trzymano w klatkach. W kulturze ludowej trznadle były symbolem radości, urodzaju i życia w harmonii z naturą. Także nawet mały, żółty ptaszek mógł przynieść nadzieję całej wiosce. Na koniec posłuchajmy jego śpiewu. I jak Wam się podoba ten żółty śpiewak? Napiszcie w komentarzach, co o nim myślicie. Jeśli spodobał Wam się ten materiał, to będzie mi bardzo miło, jak zasubskrybujecie mój kanał. Tymczasem to już wszystko. Trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!